Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku. Dzisiaj właśnie rozpoczynam kolejny poradnik, jeśli chodzi o plantowanie właśnie, o sposoby plantowania e, bomby na e, bombsite A, na bombsite B. Tym razem właśnie będzie to mapa de_mirage i właśnie zaczniemy od strony e, bombsite'u A. Jak właśnie atakujemy e, z domku bądź z rampy i już właśnie przejęliśmy nasz bombsite A, to możemy plantować właśnie pakę, którą potem jak będziemy ostatnim za-, żywym zawodnikiem w drużynie, łatwo będziemy mogli e, kontrolować pakę, czy ktoś będzie rozbrajał e, i też będziemy mm, patrz-, e, widzieć, czy ktoś nie nadchodzi właśnie z kuchni, z bombsite'u B. I to jest dobra, dobre miejsce, jeśli mam na przykład jakąś, e, jeśli mam karabin bądź e, snajperkę. I tak, plantujemy właśnie tą bombę w tym miejscu, że wybiegamy na przykład z, właśnie z tunelu bądź z domku. Jak z domku wybiegamy, to właśnie na pierwszym schodku z tej strony właśnie bombsite'u A biegniemy, klikamy tu już shift i właśnie plantujemy naszą pakę jak najbliżej właśnie schodów na respie C T. I tu właśnie plantujemy naszą pakę właśnie w tym miejscu i wtedy możemy spokojnie iść już w to miejsce tutaj na schodach. Paka będzie z tej strony, czyli będziemy mogli już widzieć, czy idzie właśnie przeciwnik, czy nasłuchiwać, czy właśnie idzie już przeciwnik do paki. I my w tym czasie też możemy obserwować właśnie, czy ktoś idzie z kuchni. I tak właśnie się ustawiając, będziemy mogli zobaczyć, czy nie idzie do nas właśnie na schody, czy też nie idzie właśnie z kuchni, bądź właśnie z wentyli, z żelek. I wtedy jak właśnie będzie rozbrajał bombę, nie będzie już sprawdzał, my się wychylamy lekko i właśnie strzelamy tutaj, gdzie właśnie ta paka tutaj mryga. Czyli tutaj mamy widok maksymalnie, jak się zbliżymy, będziemy patrzeć na tą skrzynkę. Na tym sajdzie właśnie. No i to była taka pierwsza właśnie paka, jeśli chodzi o, o bombsite A. A teraz wam przedstawię właśnie kolejne paczki, jeśli chodzi o bombsite B. I tam już będą dwa sposoby właśnie plantowania tej bomby. I tak, standardowo możemy biec właśnie domkiem na B, bądź też środkiem e, od gali. I tak, jak już właśnie przyjmiemy nasz bombsite, możemy tu sobie jeszcze skoczyć, żeby skrócić właśnie, nie wychodzić do główne wejście, tylko oknem. I tak, i plantujemy pierwszą, e, pierwszy sposób plantowania paki to jest właśnie za tą skrzynką dokładnie, nie tutaj za rogiem e, tych tutaj, e, tutaj e, pocisków, tylko właśnie plantujemy dokładnie za tymi skrzynkami, tutaj w tym miejscu.
Właśnie możemy wtedy pójść tutaj za okno, to znaczy za okno i możemy nasłuchiwać, czy nie rozbraja paki. E, sprawdzamy, patrzymy właśnie też, e, czy nie wychodzą z wentyli, właśnie żeby nie wchodzić, czy będą wchodzić właśnie kuchnią. Możemy też się tutaj skampić właśnie w tym miejscu, żeby potem zdjąć tych, co będą w kuchni. I właśnie nasłuchujemy e, gracza, który, który już będzie na bombsite B i w ten sposób jakby on będzie rozbrajał pakę, to my będziemy widzieć jego ramię i wtedy w ten sposób jak będziemy mieli karabin właśnie większego kalibru broń, to wtedy będziemy mogli go spokojnie zeskanować właśnie przez te skrzynki. Da się właśnie zeskanować przez te tutaj skrzynki, jak widzieliście, i właśnie tym samym go o, osłabić, ale właśnie też zabić. Sorry za to, to marchewka. No i tak, drugą paczką, jaką wam teraz przedstawię, jest to paczka też właśnie na bombsite B. To jest bardziej standardowa paka niż właśnie jak kładzie się z tej strony, bądź z tej strony na środku, na galę. I to jest paka, którą plantujemy właśnie w tym miejscu, czyli właśnie w rogu tej ścianki. Wtedy ten antyterrorysta jak będzie właśnie tutaj rozbrajał paczkę, nie będzie miał widoku właśnie na y, przeciwników, którzy będą się skradać do niego od tyłu. Może się oczywiście tak ustawić, ale maksymalnie będzie się mógł wchylić właśnie do tej wysokości i tym samym nie zobaczy dokładnie, czy ktoś właśnie idzie od jego strony. I w tym czasie właśnie my możemy spokojnie się zakraść właśnie na, na chodzie i go właśnie zdjąć albo kosą, bądź po prostu go zabić strzałem w głowę. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten poradnik. To był taki krótki poradnik na dzisiaj, ponieważ e, e, nie mam zbytnio czasu dzisiaj. A ja się z wami żegnam, komentujcie, lajkujcie, jak e, wam się ten poradnik mm, podoba. No, a ja się z wami żegnam i miłego dnia życzę. Na razie.